Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na odcinek ekstra z przeglądem promocji w Hebe. Te promki z tego, co znalazłam w gazetce, są do dwudziestego drugiego lutego, ale jak to z Hebe bywa, stacjonarnie czasami jest tak i też na stronie, że pomimo tego, że promocje są na przykład dwudziestego drugiego, to gdzieś tam w połowie się jakaś promocja kończy i zaczyna kolejna. Czasami też jest tak, jak zauważyłam, że na stronie to jest przecenione, a stacjonarnie nie, więc sprawdzajcie właśnie na stronie i jeżeli na stronie cały czas będzie to w promocji, a na miejscu nie, to najwyżej zamówcie sobie właśnie z odbiorem do drogerii albo z odbiorem do domu, bo chyba, nie wiem, kiedyś było trzydzieści dziewięć złotych dostawa za darmo do domu, teraz chyba jest o czterdzieści dziewięć, chociaż nie sprawdzałam tego, ale na pewno od jakiegoś tam pułapu em, ta darmowa dostawa jest. Będzie też przegląd pielęgnacji, ona będzie na końcu, są to dermokosmetyki, które wchodzą na promocję do piętnastego lutego, z tego co zauważyłam w gazetce. Oczywiście zapraszam Was na mój Instagram i TikTok, tam już niedużo nas brakuje do na TikToku dwudziestu pięciu tysięcy, a na Instagramie do czternastu tysięcy, także jeżeli Was tam jeszcze nie ma, to dołączajcie, bo tam mamy kontakt stały codziennie e, i tam też się rzeczy pojawiają, dużo rzeczy, także zapraszam. Oczywiście już nie przedłużam, pamiętajcie o łapeczce w górę, subskrypcji, zostawiamy serduszko w komentarzu i oglądamy. Zaczynamy makijaż. Makijaż dziś zrobimy troszeczkę inaczej, nie tak jak w Rossmannie, że robię makijaż tym, co jest w promocji, tylko po prostu zrobię sobie makijaż tym, na co mam dzisiaj ochotę akurat. Zaczynamy przegląd, nałożę sobie podkład i będzie to krem B B od Paese. On jest akurat w promocji, więc y, zobaczcie sobie, ile on teraz y, kosztuje, a kosztuje mm, dokładnie dwadzieścia osiem złotych. Dawno go nie używałam, więc stwierdziłam, że to będzie dobry moment, żeby go właśnie sobie nałożyć. Jest on taki dosyć gęsty. Zobaczcie. Nie jest to jakaś taka lejąca formuła. Ja mam tutaj ten odcień najjaśniejszy, to jest chyba tak zero jeden N. Jest fajny, jest całkiem ok. On jest taki właśnie bardziej treściwy, nie jest taki mm, lejący. Lubię go, chociaż nie używam go jakoś bardzo często. Jakoś tak sięgam po inne podkłady, więc muszę go sobie też wyciągnąć na wierzch. Dobra, co mamy jeszcze w promocji? Mamy jeszcze w promocji na przykład Catrice H D Liquid Camouflage za dwadzieścia dziewięć złotych. To jest podkład, który bardzo bym chciała kiedyś też przetestować. Dużo o nim kiedyś było mówione, ale jakoś nigdy go nie miałam. Też chyba dlatego, że długo u mnie nie było Hebe w pobliżu, no i jakoś tak potem ucichł temat i jakoś do niego nigdy nie wróciłam. Dalej mamy podkład od Bell, dwadzieścia dwa złote i wydaje mi się, że to jest seria od Bell, która jest w Hebe. Wydaje mi się, że część kosmetyków od Bell jest dostępna w Rossmannach, część w Biedronce, a jeszcze inna część jest dostępna w Hebe. Dajcie znać, czy też macie takie wrażenie. I tak to chyba gdzieś tam po części jest. Mamy też nowy podkład od Hean. Jest to Hean Renew dwadzieścia cztery pięćdziesiąt. Dużo słyszałam dobrego, słyszałam też troszeczkę takich różnych opinii, e, słabszych, lepszych, ale też e, chyba więcej tych dobrych. Jestem ciekawa, może kiedyś e, przetestuję. Zobaczcie, ten krem B B od Paese nie kryje jakoś mocno, ale jest taki, że można sobie gdzieś tam wyrównać e, skórę, m, odcień jej, no i gdzieś tam sobie coś takiego nałożyć, co nie jest zbyt ciężkiego.
Ma on w sobie kwas hialuronowy i ma też nawilżać. Dziś sprawnie i na temat jedziemy z tymi promocjami. Dalej przejdziemy sobie do produktów do brwi. Ja już, jak widzicie, produkt na brwiach mam. I mamy tutaj żel od Hean, który testowałam w wielkim teście marki Hean, więc możecie sobie sprawdzić. Ogólnie mogę Wam już powiedzieć, że on jest bardzo fajny. Jeżeli lubicie żele, które są bardzo, bardzo mocne, to się tutaj polubicie. Ja ogólnie wolę mydełka do brwi, ale tak czy inaczej ten żel jest świetny, trzyma bardzo dobrze. Też te brwi są utrwalone na bardzo długo i rzeczywiście takie są twarde te brwi, takie wiecie, bardzo mocno utrwalone, także polecam ten produkt. Jeżeli lubicie formę żelu, no to na pewno Wam się sprawdzi. Też zauważyłam, że Claresa jest w Hebe i właśnie mydełko, które zużyłam ostatnio, czyli Brow So Up, jest w promocji siedemnaście pięćdziesiąt. Fajne mydełko, polecam. Jego test jest w wielkim teście mydełek, druga część kiedyś nastąpi, myślę, że w marcu najpóźniej. I też możecie zobaczyć w makijażu stycznia. Także w tych odcinkach sobie znajdziecie właśnie to, jak, ten, jak to mydełko wyglądało. Mamy też bazy pod makijaż. Jest na przykład taka baza od Paese, matująca baza pod makijaż, dwadzieścia sześć złotych, dwadzieścia siedem mniej więcej. Fajnie, bo jest matująca. Jeżeli macie właśnie problem z jakąś taką przetłuszczającą się skórą, to można sobie gdzieś tam taką matową bazę zapodać. Mamy też coś, co lubię. Jest to Hean, jest to rozjaśniacz do podkładów. Przyciemniacze też są. Jeżeli macie podkłady, które są za jasne lub za ciemne, no to właśnie możecie sobie kupić taki rozjaśniacz lub przyciemniacz. I to kosztuje piętnaście złotych. Nie jest to jakoś bardzo dużo i też na bardzo długo wystarcza, bo gdzieś tam niewielka ilość czasami wystarczy, żeby ten podkład rozjaśnić czy przyciemnić, więc jeżeli macie taki problem z podkładami, no to to jest bardzo fajna opcja, żeby sobie taki produkt kupić. Jest on właśnie z Hean, jeżeli macie na przykład Naturę, to jest też w Kobo, e, droższy jest Znam. Teraz nałożę sobie korektor z nowej walentynkowej kolekcji od Bell. Test tej kolekcji też jest na kanale. Bardzo się z nim ostatnio polubiłam. Ładnie wygląda pod okiem, jak to korektory od Bell. Tutaj jest odcień zero jeden. Do brwi mamy też kredkę z Bella za trzynaście złotych. To też jest coś, co bym chętnie przetestowała, bo wydaje się taka dosyć precyzyjna, więc może naprawdę fajnie tutaj te brwi nam wypełnić. Claresy jest też pomada za siedemnaście pięćdziesiąt. Jeżeli ktoś z Was lubi pomady, no to właśnie może sobie gdzieś tam spojrzeć na nią. Dajcie znać, czy używacie jeszcze pomady do brwi. Ja mam teraz w kolejce do przetestowania pomady z Benefitu. Kiedyś do mnie przyszła i tak jakoś tak zwlekam z tym. Gdzieś tam od tych pomad do brwi takich typowych w słoiczku odeszłam już jakiś czas temu. Jeżeli chodzi o korektory, to jest na przykład korektor od Catrice, który bardzo jest popularny. Jest to Catrice Camouflage za piętnaście złotych. I zobaczcie, tutaj ta przecena jest nieduża, bo jest to dokładnie złoty siedemdziesiąt, jeżeli dobrze widzę, nie mam okularów. I dużo było fajnych kosmetyków na przecenie, tylko że te przeceny były o złotówkę.
O złoty pięćdziesiąt, o dwa złote. No nie uważam, że ta przecena jest duża, dlatego też zescreenowałam tutaj ten korektor, żeby Wam pokazać, jaka ta promocja jest nieduża, ale że jest. I gdzieś tam, jeżeli te promocje były takie małe, o złotówkę, dwa złote, to nie chciałam tego za bardzo screenować, dlatego że nie uważam, że to jest atrakcyjna promocja, czyli taka, z której warto gdzieś tam skorzystać. Oczywiście napiszcie mi w komentarzu, czy jednak powinnam takie promocje o złotówkę, dwa złote też screenować. Ja uważam, że nie są właśnie te promocje takie warte uwagi, no bo są po prostu malutkie. Tak samo tutaj korektor z Catrice, nie zauważyłam, Cover Plus Care Sensitive. To ciekawy korektor, zescreenowałam go chyba dlatego. Też tutaj ta promocja jest nieduża i to mnie trochę zawiodło, że w Hebe dużo było teraz fajnych rzeczy, ale gdzieś tam te promocje były naprawdę bardzo niewielkie, bo to nawet dziesięć procent tak naprawdę nie jest, bo z dwudziestu złotych byłoby to dwa złote, a tutaj... A nie, no akurat bo dziesięć procent będzie, bo to jest dokładnie przecenione o dwa złote dziesięć groszy. No to dobra, no ale to nadal jest dziesięć procent, to jest niedużo, więc dajcie znać, czy takie promocje też Wam screenować, bo jednak to jest jakaś promocja, czy jednak szukać tych większych, tak jak mam to teraz na celu. Gdzieś tam w Rossmannie jednak te przeceny są większe, więc tutaj troszeczkę się tym razem zawiodłam. Wydaje mi się, że wcześniej te przeceny w Hebe były większe. Może tym razem akurat tak wyszło. Będziemy robić na bieżąco przeglądy, to będziemy patrzeć, jak to wygląda. Z Bell jest jeszcze taka baza nawilżająco-łagodząca za szesnaście osiemdziesiąt. Ona całkiem sporo ma tutaj mililitrów, bo trzydzieści jeden. Jeszcze wracając do brwi, bo coś nie po kolei zescreenowałam, jest paleta cieni do brwi od Hean za szesnaście osiemdziesiąt i to są bardzo wydajne kosmetyki, takie cienie do brwi, bo one naprawdę nawet bardzo długo wystarczają. Ja mam na przykład takie cienie z Catrice i korzystam z nich już no kilka miesięcy. Myślę, że dwa, trzy, cztery. Gdzieś tam dopiero jakieś tam denko zużycie widzę. Puder użyję sobie ten, który zużywam w tym miesiącu. Jest to Bell Give Me Perfect. On jest dostępny cały czas. Jeżeli chodzi o pudry właśnie w Hebe, to mamy tutaj Hean. Jest to różowy puder, który kiedyś kupiłam. Jeszcze go chyba nie przetestowałam, jak dobrze pamiętam, bo w teście marki Hean prawdopodobnie on nie wystąpił. Tak mi się wydaje, więc na pewno za jakiś czas go przetestuję. Ten puder z marki Hean Fluffy Matte testowałam w teście marki Hean. Bardzo fajny, ciekawy puder. Zobaczcie sobie, jak to wyglądało po kilku godzinach. Wydaje mi się, że sprostał moje oczekiwania. Jeszcze muszę do niego wrócić i potestować dłużej, dwadzieścia cztery złote. I też z ciekawostek, to tutaj zauważyłam, że ten sławny puder od Claresy Blur wyszedł w wersji kompaktowej i jest on właśnie w przecenie za dwadzieścia jeden złotych. Mamy jeszcze puder od Paese, jest to sypki puder bambusowy, siedemnaście pięćdziesiąt. Ja pudry od Paese bardzo lubię. Jakiś czas temu otworzyłam ten jęczmienny I bardzo fajnie działa, bardzo go sobie cenię. Z pudrów takich w kamieniu mamy na przykład Bell Fixing Matte, też nie jest jakiś bardzo drogi, a jeżeli ktoś lubi takie kompaktowe, no to akurat taka wersja też jest. Wykonturuję się czekoladką od Lovely. I tutaj mamy taką kokosową paletkę od Hean. Z tego co widzę, są tutaj właśnie bronzery i rozświetlacz. Ładnie to wygląda. Są też, ciekawa jestem, czy pachnie kokosem ta paletka, także jak ktoś z Was miał, to dajcie znać. Mamy też mineralny bronzer od Paese, też jest przeceniony mineralny róż, więc cała ta seria mineralna, z tego co zauważyłam, właśnie jest w promocji. Mamy też na przykład taki róż do policzków od Bell, Fresh Blush, więc podejrzewam, że ten odcień jest taki taki świeży, dodający twarzy właśnie rumieńców, jak to powinien róż zrobić. No i całkiem spoko cena za prawie pięć gram, czternaście złotych, więc jest fajnie. I mam też tutaj rozświetlacz Paese Wonder, który bardzo, bardzo, bardzo lubię i był właśnie albo w hitach roku, albo w kosmetykach do trzydziestu złotych, które polecam. Na pewno Wam go już polecałam, bardzo go lubię, dwadzieścia jeden złotych. Podobno on też jest w wersji takiej w kamieniu, ale nigdy go nie miałam. Mam ten sypki i był to mój pierwszy sypki rozświetlacz, więc musiałam się nauczyć go nakładać, chociaż szybko poszło, bo on nie jest jakiś taki problematyczny. I na koniec dodałam Wam jeszcze mgiełkę utrwalającą, czternaście złotych, więc nie jakoś dużo. Też ją mam i też ją muszę przetestować. To Wam pokażę jeszcze ten Paese Wonder w akcji. On wygląda w ten sposób w środku. Co jest fajne, to ma tutaj takie wieczko zakręcane, więc jeżeli nie używamy rozświetlacza, to możemy zakręcić i dzięki temu gdzieś tam ten produkt nam się nie wysypuje i nie będziemy mieć takiej niespodzianki pod tytułem otwieramy, a tu cały produkt jest na wierzchu, więc to jest ekstra. On jest ciepły, ale z tego co zauważyłam, nie robi plamy koloru, jeśli się nie odbija. Jeśli światła nie odbija, to gdzieś tam nie zostawia tej bazy kolorystycznej. Zobaczcie. Mega, mega go lubię i jego się da tak bardzo ładnie rozpracować. Przez to, że jest miałki, przez to, że jest sypki, to gdzieś tam bardzo ładnie się w tą skórę wpracowuje. Ładny glow daje. Bardzo go lubię, <laughs> naprawdę. Mega jest i przede wszystkim przepięknie, przepięknie świeci, ale gdybyście chcieli, to da się uzyskać mniejszy efekt, po prostu mniej świecący. Po prostu trzeba nałożyć mniejszą ilość i wpracować sobie w skórę. Dawno nie używałam tej paletki od Avonu. Tutaj są trzy błyski, które są genialne i one po prostu się różnią odcieniem błysku. Tak, wyglądają tak samo, ale ten jest niebieski, ten jest taki bardziej złoty, a ten jest bardziej zielony, więc może sobie nałożę hmm, bardziej zielony. Zobaczymy. O, może coś takiego. Jak widzicie, one się bardzo ładnie błyszczą ogólnie, jak złapią światło, ale nie będzie to jakaś taka zieleń, która się bardzo rzuca w oczy, po prostu te drobineczki są takie odbijające na zielono. Dołożyłam sobie jeszcze taką moją ulubioną kreskę linerem od Claresy Start Designer, nie, Star Designer. I tak po czasie, jak go używam, to nie jest to najlepszy liner, nie jest to liner, do którego bym wróciła.
Ponieważ jest to taki liner z filcową końcówką, ale dosyć ciężko mi się nim rysuje. Jest taka ta filcowa końcówka dosyć duża i też jakoś tak, no nie wiem, po czasie nie, nie pałam do niego jakąś taką super miłością. Raczej bym go drugi raz już nie kupiła. Widzicie, kreski się udało zrobić. Nie jakoś bardzo ciężko, ale też nie jakoś bardzo łatwo. Także ten liner jest taki po prostu średni po czasie, tak mogę stwierdzić. Myślałam, że będzie bardzo fajny, ale tak po czasie, po dłuższym używaniu jednak uważam, że jest taki średni. Też ostatnio bardzo dużo fajnych linerów w podobnej cenie gdzieś tam zaczęłam testować, więc no taka kategoria mech. Nie jest zły, nie jest świetny, po prostu taki okej produkt, taki na, na trójkę powiedzmy. Także chciałam Wam o tym powiedzieć, bo czasami jak coś używam pierwszy raz, to wydaje mi się, że jest wow, super, super, ale potem gdzieś tam przy dłuższym używaniu zaczynam widzieć jakieś takie minusy, więc chcę Was też o tym informować. Także po dłuższym czasie, po dłuższym stosowaniu tego linera stwierdzam, że on jest taki średni i są po prostu lepsze produkty w podobnej cenie. Jeżeli chodzi o Claresę, to też właśnie w promocji są paletki. Claresa na YouTubie bardzo gdzieś tam króluje. Paletka kosztuje tutaj trzydzieści pięć złotych, jest dużo różnych odcieni, więc coś tam można sobie wybrać. Są też te linery z Hean, które testowałam w odcinku Testuję kosmetyki z Minty Shop. Tam testowałam odcień pistachio, a tutaj jest akurat taki na przykład bardziej różowy odcień, są też bardziej kobaltowe, więc możecie sobie zobaczyć. W zależności od odcienia kosztują około właśnie szesnaście złotych, tam się różni mniej więcej tam złotówką gdzieś tam cena, jeżeli chodzi o odcienie. Ten różowy odcień bardzo mi się też podoba. Jeżeli chodzi o tusze do rzęs, to tutaj ten z Bourjois całkiem spoko ma tą cenę trzydzieści złotych. Z Max Factora też jest dziewiętnaście złotych, chociaż wydaje mi się, że ten z Max Factora bywa tańszy w Rossmannie, ale nie jestem pewna. Musiałabym przejrzeć swoje przeglądy Rossmanna, ale za to mamy tutaj z Essence czternaście złotych i o tych tuszach słyszałam dużo dobrego. Jakiś czas temu właśnie te tusze królowały na TikToku, tylko nie pamiętam, czy ten zielony odcień, czy jakiś inny. Z Claresy też jest bardzo ładny tusz do rzęs. <laughs> Ładnie wygląda, jeżeli chodzi o design, czternaście złotych, więc niedrogo. Ten z Hean tusz bardzo lubię, też jest właśnie w filmie z testem Hean. Gdzieś go tutaj nawet mam pod ręką, ale go teraz akurat nie widzę. Ale bardzo fajny tusz, bardzo fajnie mi te rzęsy wydłużył. Ten tusz z Claresy dziewięć złotych, jak za tę cenę uważam, że jest bardzo fajny. Na co dzień go używam i gdzieś tam nie widzę żadnych minusów większych. Po prostu tusz, który gdzieś tam jest tani, przyciemnia te rzęsy, wydłuża, nie skleja, więc jak za tę cenę uważam, że to jest bardzo fajny tusz. Są też kredki do ust i tutaj mamy na przykład z Bella dziewięć złotych, no niecałe dziesięć złotych, bardzo fajne kredki. Też mamy kredki z Pierre René, ale one są już tutaj droższe, dwadzieścia jeden złotych, dosyć, dosyć sporo jak za taką kredeczkę. Też mamy z pomadki z Hean, Soft Nude, bardzo fajne, lubię, jedną mam.
I ona kosztuje niecałe szesnaście złotych, ona też jest właśnie w tym teście Hean. Mamy też takie błyszczyki z Pierre René i powiem Wam, że z daleka jak patrzyłam na to, to myślałam, że jest to róż od Seleny Gomez. Trochę to opakowanie przypomina to, szczególnie jak się nie ma okularów i się nie widzi, to tak z daleka jak przymknę jedno oko, to naprawdę wygląda to e, podobnie. Mamy też pomadki z Claresy, one też są ok, jedenaście złotych jedną mam. E, I są między innymi też konturówki z Genzi. Okazało się, że w Hebe jest właśnie ta kolekcja Bell i Genzi. Stacjonarnie dawno w Hebe nie byłam, więc nie wiem, jak to wygląda stacjonarnie, e, ale online jest. E, I tu mam na przykład e, tą właśnie konturówkę i ja bardzo lubię te konturówki, tak samo jak pomadki z tej serii. Podobno akurat chyba ta, ten odcień zero jeden? Któryś odcień podobno jest podobny do tego, który jest w stałej ofercie. Tego gdzieś tam nie sprawdzę, bo nie mam tej konturówki, z którą porównują właśnie ten odcień. Jednak jak patrzyłam na tych porównaniach, to jednak widziałam różnicę. No jest ona minimalna, ale jednak jest. Teraz mam balsam na ustach, ale powinno się i tak tutaj coś nam pojawić, coś narysować, jeżeli chodzi o tę konturówkę. Zaraz Wam pokażę. Na balsamie to słuchajcie, jednak ciężko, nie przemyślałam sprawy, najpierw powinnam dać konturówkę, potem balsam, no ale dobra. Gdzieś tam sobie obrysowałam trochę te usta i nałożę sobie po prostu w tym samym odcieniu pomadkę do ust, która pachnie arbuzem, też ją bardzo lubię, tutaj będzie mm, podobnie, jeżeli chodzi o odcień i gdzieś tam fajnie będą nawilżone też te usta. Jeżeli chcecie zobaczyć test kosmetyków Bell i Genzi, to też jest. Tak to wygląda, ja te produkty do ust od Genzi bardzo lubię. No, po prostu Bell ma fajne te produkty do ust. No i to już wszystko, jeżeli chodzi o kolorówkę. Teraz przejdziemy sobie do kosmetyków do twarzy, kilka rzeczy z pielęgnacji. I tu postawiłam na pielęgnację, która wchodzi na promocję do piętnastego lutego, z tego co zauważyłam. Jest to um, promocja na dermokosmetyki. I tutaj jest kilka ciekawych produktów. Mamy taki żel punktowy, on kosztuje dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, piętnaście mililitrów. Dalej, mamy też krem do demakijażu, to jest coś ciekawego, dwadzieścia złotych, czyli coś typu masełko, tylko bardziej właśnie w kremie. Jestem ciekawa, jak to będzie tutaj działało, sto mililitrów, więc całkiem przyjemna mm, pojemność. Z Bandi mamy też dużo rzeczy przecenionych, tutaj kilka rzeczy wybrałam. Mamy tutaj na przykład taką emulsję silnie nawilżającą. Bandi nie jest najtańsze, ale to jest świetna marka, jeżeli chodzi o pielęgnację. Bardzo lubię tą emulsję, miałam i rzeczywiście fajnie działa. Są też takie stołpy, takie zabiegi jednorazowe, tak to nazwijmy. I tutaj mamy na przykład taki natrądzik, czyli gdzieś tutaj intensywny zabieg korygujący niedoskonałości. Widziałam, że też jest w przecenie taki, tylko że na przebarwienia. Z Basic Lab nawilżający krem o lekkiej konsystencji, trzydzieści dwa złote, całkiem spoko cena i też słyszałam bardzo dużo dobrego na temat tego kremu, więc jeżeli ktoś używa albo szuka czegoś nawilżającego, co nie aż tak drogie jak Bandi, to gdzieś tam ten Basic Lab można sobie zapisać i sobie poczytać ewentualnie też opinię. E, mamy też krem pod oczy, nie wiem jak się czyta markę, Solwerks?
Nie mam pojęcia. Jeżeli znacie wymowę tej marki, nie sprawdziłam wcześniej, no to mi koniecznie napiszcie. dwadzieścia jeden złotych, tutaj fajna przecena, bo taka pięćdziesiąt procent, tak? czterdzieści dwa złote, więc no fajnie, fajnie to wygląda, więc gdzieś tam ten kremik można by sobie przetestować. Mamy też peeling kwasowy od Bandi. Ja go będę teraz testować za jakiś czas, bo mam go. Jestem ciekawa, czy on będzie podobny do tego z Vichy. Z Bandi mamy też w promocji masełko do demakijażu, które jest, wiem, że jest hitem wielu z Was. Ono ma dziewięćdziesiąt mililitrów i naprawdę wystarcza na bardzo, bardzo długo. Wystarczy wziąć malutką ilość, gdzieś tam w ręce sobie rozprowadzić i nałożyć na twarz, wtedy sobie ten demakijaż zrobimy. Mamy też S P F pięćdziesiąt, krem do twarzy S P F pięćdziesiąt za dwadzieścia cztery złote niecałe, więc myślę, że to jest bardzo fajna opcja. Tutaj też jest chyba dedykowany w ogóle do cery takiej wrażliwej, z tego co widzę, chroni, nawilża, regeneruje, więc może być to fajna opcja. To, co mnie też zaciekawiło, to jest taki nawilżający żel aloesowy do kąpieli, więc jeżeli ktoś ma na przykład taką suchą skórę, to może akurat coś takiego by mu fajnie pomogło. Ja jestem ciekawa, chętnie bym sobie to kupiła, więc jak zużyję troszeczkę swoich rzeczy do kąpieli, to sobie gdzieś na to postawię. Mamy też żel do mycia i demakijażu twarzy za dziewiętnaście złotych. Jestem ciekawa, czy to ma w swoim składzie micele. Nie, nie wiem, jak to dokładnie działa, ale widzę, że to jest atopic skin, czyli gdzieś tam do atopowej skóry, więc można sobie popatrzeć, co tutaj jest ciekawego w składzie, ale myślę, że fajnie by działał właśnie na wieczór, gdzie trzeba domyć skórę mocniej po makijażu, gdzieś tam resztki ewentualnie jakby zostały makijażu, to gdzieś tam można sobie nim domyć. Na dziś to już cały przegląd, dajcie znać, na co zwrócić uwagę następnym razem. Z Hebe jest tak, że ciężko czasami znaleźć mi te promocje, bo ten filtr, jeżeli chodzi o promocję, nie jest tak prosty jak w Rossmannie. Tam w Rossmannie mam sobie kategorię makijaż, w makijażu mam podkłady i tak dalej, mogę sobie przejść każdą kategorię i sobie poscreenować, a tutaj w aplikacji tego nie widzę i przeglądam po prostu wszystkie promocje i czasami no nie zawsze łatwo mi znaleźć te promocje, ale dajcie znać, co Was najbardziej interesuje, to po prostu na tą kategorię zwrócę następnym razem bardziej uwagę. Jeżeli chcecie, żeby ten przegląd Hebe był cały czas, to pamiętajcie o łapce w górę, wtedy będę wiedzieć, że Wam się to podoba i mam kontynuować tę serię. Pamiętajcie też o subskrypcji, bo odcinki są trzy razy w tygodniu, we wtorek, czwartek i w sobotę, a teraz w lutym będzie kilka takich odcinków ekstra, tak jak ten na przykład dzisiejszy i pomiędzy są jeszcze shortsy, więc cały czas na kanale się dzieje. Dzięki Wam bardzo za dziś i do zobaczenia. Pa!